Cześć! Dzisiaj przyjrzymy się z bliska jednemu z najsłodszych, ale też i największych fenomenów kulturowych w Polsce. Wszystko kręci się wokół jednego wyjątkowego ciastka.
No właśnie, to jest pytanie. Jak to się dzieje, że jedno ciastko jest w stanie uruchomić tak gigantyczną, ogólnokrajową machinę tradycji? Spróbujmy to rozwikłać.
Tak, ta liczba jest prawdziwa. 100 milionów. Szacuje się, że właśnie tyle pączków zjadamy w Polsce w ciągu jednego dnia. To wychodzi ponad 2 pączki na każdego mieszkańca, wliczając w to nawet niemowlęta. Skala tego zjawiska jest, no cóż, po prostu gigantyczna.
Ten jeden szczególny dzień to oczywiście Tłusty Czwartek. To święto, które dla aż 95% Polaków jest idealnym pretekstem, żeby sięgnąć po pączka. To ostatni czwartek przed Wielkim Postem, a stare porzekadło mówi, że kto w ten dzień pączka nie zje, temu do końca roku nie będzie się wiodło. Lepiej nie ryzykować, prawda?
A wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Mało kto poprzestaje na jednym. Spójrzmy tylko na ten wykres. Zaledwie 7% z nas zjada tylko jednego pączka. A ten najwyższy słupek to ponad połowa, aż 54%, która zjada od 3 do 5 sztuk. I to właśnie stąd bierze się ta magiczna liczba 100 milionów.
No dobrze, ale skąd w ogóle wziął się ten zwyczaj? To nie jest jakaś przypadkowa celebracja. To tradycja, która ma bardzo, bardzo głębokie korzenie historyczne. Kluczem do zrozumienia wszystkiego jest jedno słowo – zapusty. To staropolska nazwa karnawału, okresu naprawdę intensywnych zabaw, tańców, biesiadowania, które swoje apogeum osiągał tuż przed Środą Popielcową. A Tłusty Czwartek był właśnie sygnałem startowym dla ostatniego, najbardziej szalonego tygodnia tej zabawy.
Cała logika opiera się na prostym kontraście. Uczta kontra post. Karnawał to był czas, żeby sobie pofolgować, zjeść do syta, zanim nadejdzie 40-dniowy Wielki Post, czyli czas wstrzemięźliwości, wyciszenia, refleksji, po prostu trzeba było się najeść na zapas. To ma sens. Co ciekawe, korzenie sięgają jeszcze dalej, nawet czasów pogańskich. Świętowano wtedy pożegnanie zimy i nadejście wiosny, jedząc tłuste, kaloryczne potrawy. W Małopolsce dzień ten był znany jako Kombrowy Czwartek i słynął z hucznych, typowo kobiecych zabaw. Z czasem tradycja chrześcijańska zaadaptowała te zwyczaje, nadając im nowy sens ostatniej wielkiej uczty przed okresem pokuty.
Dobra, skoro znamy już tło, to pora na gwiazdę całego zamieszania, samego pączka. A jego historia jest równie fascynująca i uwierzcie, pełna zaskakujących zwrotów akcji. Jego droga od starożytności do dziś była naprawdę długa. W Rzymie jadano jego słonego przodka, zrobionego z ciasta chlebowego. W dawnej Polsce pączki, wtedy zwane pampuchami, nadziewały się słoniną i popijało wódką. Przełom nastąpił w XVI wieku, gdy pojawiły się pierwsze wersje na słodko. Ale prawdziwa rewolucja to dopiero XVIII wiek i drożdże. To one dały mu tę lekkość i puszystość, którą znamy dzisiaj.
I chyba nic nie oddaje tej transformacji lepiej niż słowa Jędrzeja Kitowicza. Ten barwny opis doskonale pokazuje, jak gigantyczną metamorfozę przeszedł pączek. Od czegoś twardego i zbitego do delikatnego, puszystego deseru. Niesamowite, prawda?
Co ważne, ta idea objadania się przed postem nie jest wyłącznie polską specjalnością. Warto rzucić okiem na to, jak podobne tradycje wyglądają w innych częściach świata.
Jak widać na tej liście, pomysł jest niemal uniwersalny. Zmieniają się tylko potrawy. Brytyjczycy mają swój naleśnikowy wtorek, Francuzi słynne Mardi Gras z goframi, a Szwedzi zajadają się bułeczkami semla. Co ciekawe, w Grecji na Tsiknopempti króluje grillowane mięso. To pokazuje, że chodzi o samą ideę tłustej uczty.
Wróćmy jednak do Polski i zobaczmy, jak Tłusty Czwartek wygląda dzisiaj w XXI wieku.
Mimo upływu lat, klasyka wciąż trzyma się mocno. Spójrzcie na te proporcje. Najpopularniejszym nadzieniem niezmiennie pozostaje konfitura różana. Wybiera ją aż 37% z nas. Daleko za nią plasują się nadzienia wieloowocowe i adwokat.
Ale obok tej tradycji dzieje się prawdziwa rewolucja. Cukiernie prześcigają się w pomysłach. Mamy pączki z kremem lotus, jakieś luksusowe wersje w stylu dubajskim, czy wyrafinowane połączenia jak malina z różą. Tradycja ewoluuje dosłownie na naszych oczach.
Niestety, za tą słodką tradycją kryją się też bardzo realne wyzwania. Rosnące ceny składników, jak masło czy jaja, a do tego koszty energii, to wszystko jest ciosem dla wielu małych rzemieślniczych cukierni. Dla nich Tłusty Czwartek to nie tylko święto, ale i ogromny test logistyczny i finansowy.
I to wszystko prowadzi nas do szerszego pytania, bo Tłusty Czwartek to coś więcej niż tylko jedzenie pączków. To jest historia, to jest kultura, to jest wspólnota. A to z kolei zmusza do zastanowienia, które z naszych tradycji są warte tego, by je chronić i pielęgnować, nawet gdy świat wokół nas tak pędzi naprzód. Być może odpowiedź kryje się w każdym kolejnym pysznym kęsie.